No w tym filmie powiemy o takich trochę przekłamaniach, takich po naszemu prawdach najwyższych lotów, czyli takich prawdach na G. No i spróbujemy wyjaśnić te prawdy, czyli uprawdzić tak naprawdę.
Uprawdzić, uprawdomocnić tak naprawdę, no bo też chcielibyśmy powiedzieć Wam w tym filmie i w tym wszystkich tych filmach, jak skonstruowany jest świat, w którym żyjecie. No oczywiście generalnie my, bracia Rodzeń, skupiamy się na świecie tego jedzenia, jedzonka i jeszcze raz jedzonka, czyli żywności wysoko przetworzonej, która niestety o zgrozo stała się głównym produktem jedzeniowym nas i nie tylko nas, co sprawiło, że dookoła nas osoby zdrowej już praktycznie nie uświadczy.
Teraz tylko na chwileczkę przerwiemy ten film, za chwilę go dokończycie, bo jest ważna informacja.
1 do 10 grudnia trwa akcja Czytając książkę spełniasz marzenia. Pamiętacie tą akcję Pijąc herbatę spełniasz marzenia? Zbieramy kasę na dzieciaki z domu dziecka
Od 1 do 10 grudnia przesyłka na terenie Polski naszej książki za darmo.
za darmo. A dlaczego taki prezent? A prezent dlatego, że od 1 do 10 grudnia trwa akcja Czytając książkę spełniasz marzenia. Pamiętacie tą akcję Pijąc herbatę spełniasz marzenia? To jest
To jest druga seria, można powiedzieć.
kolejna edycja, czyli tak, zbieramy kasę na dzieciaki z domu dziecka, będziemy kupować kursy językowe za granicą po to, żeby rozwijali się, poszerzali horyzonty.
Już pierwsze dzieciaki wyjechały na kursy za granicę. Już mamy zebrane 20 tysięcy, bo 20 tysięcy książek kupiliście, za co bardzo dziękujemy. A idą święta, więc to jest okazja, żeby kupić komuś prezent z dobrego serca.
Właśnie, jaki prezent, jak nie skarpetki i książkę kupić najbliższym, a to jest bardzo dobra okazja, bo powtarzam, od 1 do 10 grudnia przesyłka, wysyłka jest za 0 zł, więc
Na terenie Polski, a to jest jasny sygnał, ta książka wręczony pod choinkę w prezencie, że życzysz komuś pięknego życia i mówisz, że można pięknie żyć.
zachęcamy, weź udział w akcji Czytając książkę spełniasz marzenia, kupując książkę wspierasz dzieciaki z domu dziecka.
Złotówka z każdej książki.
Tak jest.
Myślę, że zacinasz się dzisiaj. Ewidentnie weszło Ci w głowę słowo nas i dochodzi do pewnych perseweracji w Twoich wypowiedziach. Przejdźmy w takim razie do sodu, którego całkiem możliwe, że może Ci dzisiaj brakować.
Do czego?
Dlaczego? No bo sód jest niezbędny chociażby do odpowiedniej koncentracji, do prawidłowej pracy mózgu. No, nie dość powiedzieć, że pacjenci z niskim poziomem sodu, czyli z hiponatremią, bardzo często mają zawroty głowy, bardzo często lądują w szpitalu po utracie przytomności. No, sód jest niezbędnym elementem zdrowego życia. I tutaj to jest to, niezbędny element zdrowego życia.
Sód.
A tu mamy rekomendacje, które mówią: nie jedz sodu, czyli soli, no bo zrobisz sobie krzywdę. I po środku tu są firmy produkujące przetworzone jedzenie, które wpieprzają nam sód, wiedząc, że jest niezbędnym elementem życia i mamy apetyt na sól, czyli dodajmy soli do jedzonka, wiedząc, że mamy rekomendacje ograniczania, ale i tak jej potrzebujemy, więc będziemy zażerać się tym przetworzonym jedzonkiem.
Czy słyszeliście taką historię albo widzieliście w waszym życiu, że dzieciaki podchodzą do solniczki, podchodzą do kostki soli, jeżeli ktoś ma kostkę, i domagają się soli? Czy słyszeliście takie historie i widzieliście może w National Geographic, że zwierzęta potrafią przebyć kilometry, setki kilometrów w poszukiwaniu soli? Organizm ludzki, organizm zwierzęcy ma mechanizmy, które sprawiają, że jak brakuje mu soli, to dostaje jasny sygnał. Człowieku, musisz zdobyć sól, bo będzie źle.
No dokładnie, tak jak mówisz, no to jest sól, bo ja przygotowałem na dzisiaj trochę więcej niż sól. Mamy to, tak? Czyli no, wykorzystanie w majstersztyk marketingowy, dodajmy czegoś, co i tak musisz zjeść, bo twój organizm wręcz będzie błagał o to, żeby zjeść tą słoną frytkę albo przetworzonego rogalika z dodaną solą.
Mhm. No, dokładnie. Czyli tutaj generalnie mamy mało soli w organizmie, ale wychodzą naprzeciwko te produkty, które są konstruowane tak, że najczęściej, bardzo często te przetworzone produkty mają w sobie sól i cukier.
Tak jest.
Tak naprawdę, no połączenie idealne, żeby zostać wchłoniętym przez taki posiłeczek. No po prostu są specjalne zespoły ludzi, którzy oceniają skład, oceniają smak nie pod kątem, żebyś był zdrowy, tylko pod kątem, żebyś wtrąbił jak najwięcej tych chipsów, tych chrupeczków, tych cukiereczków i tych innych słodko słonych karmelików. To jest coś niesamowitego i trzeba zdawać sobie z tego sprawę, chcąc być zdrowym człowiekiem. A kto by nie chciał?
Ja chcę. No to dodajmy do soli, dodajmy do cukru, bo tak powiedziałeś, jeszcze tłuszcz. I teraz, no jaki jest, zobaczcie na skład przetworzonych produktów, jeszcze jakieś tam jeszcze zostały u Was w domku, w tym takiej gablotce historycznych nawyków.
Tak, żeby powiedzieć, pokazać dziecku i nie wolno.
Lepiej tą gablotkę zamknąć. <laughs> Ale żeby tą gablotkę najlepiej zamknąć na jakieś hasło, do którego nawet Wy nie macie dostępu, bo gwarantuję Wam, te produkty są tak stworzone, że w Najmniejszym stresie, po nieprzespanej nocy, pierwsze o czym pomyślicie, to żeby zeżreć to przetworzony narkotyk, no bo to tak działa.
Dokładnie, i nawet sobie nie maszcie, że to wy decydujecie o tym, że to znika z waszej półki. Właśnie nie. Zorientujcie się i uwierzcie w to, że to jesteśmy więźniami hormonów. I teraz te hormony mogą sprawić, że jesteś więźniem z takimi kajdanami hormonalnymi i po prostu i tak chwycisz to ptasie mleczko, i tak chwycisz cukiereczka, chipsika, nawet nie będziesz wiedziała, kiedy to znika z szafeczki. Albo kiedy te hormony zostaną unormowane poprzez ograniczanie takich produktów, przejdziesz jak taki cwaniak koło tego ptasiego mleczka i powiesz: chodź tu, ptasie mleczko, twoje miejsce jest w koszyczku na śmieci.
No to miejsce też w przetworzonym jedzonku mają tłuszcze. Te tłuszcze przetworzone, rafinowane, oleje roślinne, typu złocisty olej rzepakowy, ten słonecznik wspaniały, który na polach zrywamy sobie i wręczamy swoim bliskim jako no, ten prezent i stymulację endorfin.
Trans.
Przecież endorfiny są stymulowane chociażby przez piękno i fajne okoliczności przyrody. No to mamy tłuszcze. I teraz dookoła tłuszczu narosła kolejna taka banialuk, czyli ta prawda na G, no że tłuszcze nasycone są złe.
Matrix.
To jest Matrix, a prawda jest taka, że tłuszcze nasycone, czyli ich źródłem zwykle są pokarmy zwierzęce, no nie są tak naprawdę ani dobre, ani złe, a już na pewno nie można powiedzieć, że są wybitne złe dla Twojego organizmu, bo jak dobrze wiecie, przekonanie to, ta prawda na G opiera się na powstałej w latach 50., 60. hipotezy dieta serce, która jest oparta na sfałszowanym badaniu przez kłamczuszka Ansela Keysa, który rzekomo dowiódł, a w ogóle nie dowiódł, że zwiększona ilość jedzenia tłuszczu nasyconego zwiększa ryzyko chorób serca, co jest kompletną bzdurą i do dzisiaj nie została ta hipoteza udowodniona, wręcz obalona wielokrotnie, no ale firmy produkujące przetworzone jedzonko mają w tym interes, bo dodają tam tłuszczu roślinnego, no bo jest tańszy, no bo można go przetwarzać i tak dalej, i tak dalej. No więc dlaczego mieliby nagle mówić Wam prawdę?
Ja myślę, że nawet jakby tam smalcu dodali, to oni coś by z tym smalcem zrobili, żeby on zaczął tam, nie wiem, psuć się i wydzielać jakieś toksyczne substancje i stałby się tłuszczem złym. Generalnie im bardziej naturalny produkt, im mniej przetworzony produkt, tym zdecydowanie lepiej i tego się trzymajmy.
Tłuszcz nasycony, czyli ten, który w naturalny sposób występuje w jedzeniu, chociażby mięso, chociażby sery, chociażby właśnie masło, jest tym elementem, który powoduje, że szybciej się sycimy. Jest tym elementem, który nie powoduje podbijania insuliny. Jest tym elementem, który tak naprawdę no, powoduje, że jedzonko jest smaczne, no bo tłuszcz jest nośnikiem smaku. No to od tłuszczu przejdźmy do kolejnego tej prawdy na G, czyli to, że cholesterol należy zminimalizować i jest zbędnym składnikiem życia.
No i gdzie? To już jest nudne, po prostu to już jest nudne, dlatego że wiecie, to jeszcze te 30 lat temu rzeczywiście można było mieć wątpliwości na zasadzie, okej, ten Ancel Keys i tam to badanie sfałszowane, ale ono gdzieś tam żyło swoim życiem, powstało i ten cholesterol połączono z miażdżycą, że w ogóle ten zły cholesterol to w ogóle śmierć i trup się ściele tak naprawdę, nie biorąc pod uwagę w ogóle cukru i palenia papierosów. Okej, dobra, 30 lat temu można było być pogubionym, bo tak naprawdę ten główny przekaz był mocny, silny i klarowny. Ale w dzisiejszych czasach, kiedy naukowcy już ci, którym się pomyliło, odszczekali, a ci, którzy nie mają zamiaru szczekać, bo od zawsze mówili, że to nie cholesterol tak naprawdę, że cholesterol jest potrzebny do życia, że tak naprawdę, no co wy mówicie, że te cząsteczki LDL składają się i z większych, i z mniejszych, doczytajcie, niedouczeni ignoranci. No to mam wrażenie, że ten temat został rozjechany, odszczekany, a dalej straszy się cholesterolem. No, czy ma to związek z tym, że leki obniżające cholesterol są najbardziej intensywnie reklamowane i sprzedawane i przepisywane pacjentom?
Myślę, że zyski są niewyobrażalne. No to nie wiem, no zadaję pytanie, czy ma to związek.
Ma to związek?
Ja tylko zadaję pytanie.
Może mieć.
Może mieć, nie wiem.
Może nie.
To jest hipoteza, którą wypadałoby udowodnić lub też nie udowodnić, tylko reklamować to jako prawdę objawioną.
Może też nie mieć.
No prawda jest też taka, że no, logikę teraz włączmy.
Bing.
Włącz logikę. No skoro cholesterol jest tak niezbędnym elementem funkcjonowania organizmu, no bo przecież z niego powstaje witamina D, no bo przecież on jest podstawą do tworzenia hormonów chociażby płciowych, no on wchodzi w skład każdej komórki ciała, no jest niezbędnym elementem chociażby w zwalczaniu infekcji w organizmie, jest produkowany w większej ilości przez wątrobę właśnie wtedy, kiedy jesteśmy na przykład chorzy albo mamy stan zapalny. I teraz no, to u mnie się włącza logika taka. Skoro wątroba tworzy większość cholesterolu, w momencie, kiedy dostaje sygnał od organizmu, że potrzebuje tyle i tyle cholesterolu, no to w momencie, kiedy my nie zarąbiemy tej wątroby, na przykład stłuszczeniem wątroby spowodowanej na przykład, nie wiem, piciem Coca-Coli, energy drinków, kubusiów z cukrem i tych danio z cukrem i soków owocowych, no to ta wątroba sobie poradzi z odpowiednią ilością cholesterolu.
I soków owocowych też.
Problem z cholesterolem pojawia się wtedy, kiedy te cząsteczki LDL zaczynają być uszkodzone, czyli nie wchodzą w naturalny proces cyrkulacji, czyli nie wracają do wątroby i bo nie potrafią się przyłączyć do receptora, który wychwytuje te cząsteczki LDL z powrotem, tylko zaczynają gromadzić się w nadmiarze we krwi, bo są zutlenowane i zglikowane, czyli uszkodzone, czyli tworzą się z nich jeszcze mniejsze cząsteczki, które są faktycznie potencjalnie groźne. Tylko cholesterol jest groźny w środowisku groźnym, czyli w środowisku przewlekłego stanu zapalnego, w środowisku hiperglikemii, czyli zbyt dużych wahań cukru, góra na dół, no i w środowisku mnóstwa ilości wolnych rodników, czyli na przykład stresu, czyli niewyspania,
Ja się nie stresuję. A nie wysypiam się ostatnio.
czyli jakiegoś tam przewlekłego czynnika typu promieniowanie i tak dalej, i tak dalej.
I żeby nie było, to nie jest tak, że ten uszkodzony cholesterol jest jedynym czynnikiem ryzyka. Wręcz przeciwnie, to trójglicerydy są zdecydowanie większym czynnikiem ryzyka takich chorób jak zawał serca, udar i inne tego typu tratatata.
No wszelka nauka mówi jedno. Najlepszym takim czynnikiem, elementem określającym, czy ty albo ty albo ty jesteś w grupie wysokiego ryzyka sercowo-naczyniowego lub niskiego, <laughs> a możesz być potencjalnie.
Ja nie. Ja nie. Ja nie jestem. Nie, ja nie jestem.
<laughs> No dobrze, to nie jesteś, nie obrażaj się. To tym takim najlepszym czynnikiem, który ocenia, czy jesteś hipotetycznie, czy jestem w grupie wysokiego ryzyka lub niskiego, jest chociażby obecność cukrzycy drugiego typu, obecność insulinooporności.
Nie, ja nie jestem. Ty możesz być. Ja nie jestem.
Czyli mówiąc w skrócie, do Ciebie, zdrowy człowieku bez ryzyka sercowo-naczyniowego.
Jakieś tam mam.
Jeżeli nie masz cukrzycy, jeżeli nie masz insulinooporności, jeżeli nie masz stanu zapalnego, jeżeli nie masz otyłości brzusznej, jeżeli nie masz wskaźnika trójglicerydy do HDL powyżej 2, to śpij spokojnie, bo Twoje ryzyko sercowo-naczyniowe jest niskie.
To śpij spokojnie.
Ale jeśli nawet masz prawidłowy LDL, czy cholesterol całkowity, ale masz cukrzycę drugiego typu, masz hiperinsulinemię, masz nadciśnienie tętnicze, palisz papierosy i masz otyłość brzuszną, to nie ciesz się, to zacznij działać spokojnie.
Otyłość brzuszną. To chodź do nas.
Znaczy możesz się cieszyć z życiem, tak? To ciesz się życiem, ale też jednocześnie miej tą wiedzę, że jesteś w grupie wysokiego ryzyka sercowo-naczyniowego i jeżeli chcesz, to są sposoby, żeby temu zapobiec.
Jeżeli chcesz się dłużej cieszyć tym twoim fajnym życiem, bo pewnie masz fajne życie, to zrób wszystko, a potem zrób wszystko, żeby to ryzyko sercowo-naczyniowe zmniejszyć, a sposób jest bardzo prosty, no bo jesteś w dobrym miejscu, jeżeli oglądasz nas.
10 przysiadów.
My mówimy tutaj o metodzie odchudzania braci Rodzeń, a odchudzanie to jest tylko i wyłącznie efekt uboczny zdrowienia metabolicznego i obniżania ryzyka sercowo-naczyniowego właśnie.
No to przejdźmy do ostatniego punktu. Fajnie takie są te rozmowy. Jest sporo też pozytywnych emocji, dowiadujemy się o wielu rzeczach.
Nie wiem, nie wiem.
No to kolejną tą taką prawdą na G jest to, że powinniśmy ograniczać do minimum produkty pochodzenia zwierzęcego. I tutaj chciałbym to ubrać w kontekście tych ruchów ideologii wegańskiej, która zaczyna być niebezpieczna. I nie mówię o tym, że nagle wszyscy mają być mięsożercami, albo nikt nie może być weganem czy weganinem. Możecie, ale musicie wziąć pod uwagę, że można nabrać się na wiele marketingowych chwytów, które są żywcem wzięte z przemysłu tytoniowego.
To jest to samo.
Zaczyna się dookoła weganizmu budować pewien przekaz jako jedynej słusznej drogi, co nie jest prawdą. Jest wiele kłamstw przyklejonych do weganizmu, chociażby takich, że weganizm ratuje świat i zwierzęta. No nie będziemy przecież wchodzić w to, że tworzenie produktów wegańskich zabija setki, tysiące, miliony drobnych zwierząt.
Nie wchodź w to.
Nie wchodźmy to, ale dajmy każdemu prawo do decydowania o tym, co je.
Nie wchodź w to.
Jeżeli jesz produkty zwierzęce, to jedz. Jeżeli jesz i musisz wiedzieć, dlaczego jesz. No to ja powiem, dlaczego ja jem produkty zwierzęce. Dlatego, że one są źródłem najlepiej biodostępnego białka i białka kompletnego. Białka kompletnego, czyli takie, które zawiera wszystkie aminokwasy, których ja sam sobie nie wytworzę. A dla kontry tylko powiem, że to białko roślinne jest mniej biodostępne, co powoduje, że jedząc białko roślinne jesteśmy bardziej głodni, bo organizm domaga się odpowiedniej ilości białka i dopiero wtedy poczujemy nasycenie, kiedy odpowiednią ilość białka dostarczymy.
I marzy mi się, żeby świat żywienia wyglądał tak. Patrzę na siebie, myślę o swoim organizmie i mówię tak. Kurczę, czuję się źle, wyglądam źle, bo brzuch mi rośnie, mam nadwagę, insulina, bo zbadałem sobie, jest wysoka, niedobór witaminy D. I teraz tak, co tu zrobić? No dobrze, to już wiem, że cukier szkodzi, za dużo węglowodanów nie jest dobre. Zaczynam ograniczać węglowodany, zaczynam ograniczać cukier, zaczynam aktywność fizyczną umiarkowaną, jeżeli trochę kilogramów już stracę. I nie upieram się, żeby każdy od razu wybierał styl wybitnie niskowęglowodanowy. Możecie być wegetarianami, możecie być weganami, możecie być fleksitarianami, ale jeżeli po roku czasu tego, co robicie, wygląda wasz organizm i badania nie poprawiają się, nie czujecie się lepiej, nie czujecie się szczęśliwsi, nie wyglądacie lepiej i w ogóle wszystko nie jest lepiej, To bez względu na to, co Wam mówią i jak mocno jesteście w tej ideologii, zmieńcie to.
Kłamią.
Nawet jeżeli jesteście z nami, z Braćmi Rodzeń i stwierdzacie, że to Wam nie pasuje, to zmieńcie i sprawdźcie inny styl życia. Albo zmodyfikujcie i spróbujcie ewentualnie, wiecie, na logikę dostosować styl życia do Waszego życia.
I znowu logika, uwielbiam to słowo. Pamiętam wywiad z serii Jesteś Inspiracją i tam zapytany nasz gość mówił tak. Był na diecie z liczeniem kalorii, jadł 6 razy dziennie, schudł i zmienił to na styl niskowęglowodanowy. Właściwie to ograniczył tak węglowodany, że wszedł w ketozę. No to ja pytam w takim razie, no to po co rezygnowałeś z tego stylu, który, bo tak opowiadał w taki pozytywny sposób, w który pozwolił ci schudnąć i on mówi, no ale ja nie byłem w stanie tego już utrzymać. Musiałem coś zrobić, bo chodziłem cały czas głodny, cały czas smutny. Moje podstawowe tempo przemiany materii spowolniło, dostosowało się do ograniczenia ilości kalorii. Było mu cały czas zimno i w momencie, kiedy wszedł na styl keto, schudł już tylko 10 kilo kolejnych, ale nie czuł głodu. Pierwszy raz w życiu odzyskał kontrolę nad apetytem. Jedzenie go syciło, jedzenie go zadowalało i nie czuł takiej, dokładnie, nie czuł cały czas tego bicza takiego nad głową, licz kalorie, nie jedz.
I nie myślał o jedzeniu. Czas na ruch, czas spalić trochę kalorii.
No dokładnie.
I marzy nam się świat, kiedy sami o sobie myślicie logicznie i dostosowujecie styl życia do swojego życia, tak naprawdę czując się dobrze, uśmiechając, nie czując głodu i osiągając swoje cele. Tylko pamiętajcie, życie na Instagramie jest idealne. Życie na innych platformach jest idealne, bo tak jest kreowane, ale generalnie życie nie jest idealne. Będziecie popełniać błędy, upadniecie na jedno kolanko, wstaniecie, upadniecie na drugie kolanko, wstaniecie, wywalicie się totalnie i będziecie mieli strupy na całym ciele, wstaniecie, przeanalizujecie i na tym polega zmiana stylu życia i na tym polega życie. Więc nie przejmujcie się, tak jak ja wczoraj usłyszałem od pacjentki, że nie wytrzymała, bo rzuciła się na słodycze i zrezygnowała.
Aha.
A ja mówię, zaraz, spokojnie, z niczego nie rezygnuj, to tak ma być, tak wygląda życie, że masz gorszy moment, rzucasz się na słodycze, ale wiesz, że popełniłaś błąd, przeanalizuj dlaczego, niewyspanie, stres i rzeczywiście wychodziło wszystko. Gorszy sen, niedobór witaminy D, jakieś gorsze relacje, no to wtedy rzucisz się na słodycze w jakimkolwiek stylu życia jesteś, więc nie przejmujcie się, padajcie na kolana, wstawajcie, analizujcie i życzymy pięknego życia, bo można pięknie żyć i walnijcie w tego kciuka, jeżeli...
Mhm. Ale poczekaj.
Nie?
Bo robię zdjęcie na relację, ale ja właśnie tak popatrzyłem na Instagrama i tak ty mówisz, że nie jest idealny. No ja patrzę na naszego Instagrama i wszystko jest idealnie. No zobacz, tu są książki, jesteśmy uśmiechnięci. Tutaj zobacz, ten film jest 4 razy ma więcej wyświetleń. Nie wiem, o czym mówisz. Łosoś Kasia ugotowała, łososia. Też jest idealny. Chyba jakiegoś filtra użyła.
To chciałem przeprosić za swoje słowa. Nie macie...
Napiszcie w komentarzu.
Nie padajcie na kolana.
<laughs> Napiszcie w komentarzu, nie padnę na kolana, jeżeli ktokolwiek w tym idealnym filmie, na tym idealnym YouTubie dotrwał, doczołgał się do końca.
Idealny kciuk, idealne walnięcie, idealne algorytmy, idealnie bezduszne, dadzą idealnie znać innym osobom, jak idealnie tutaj przyjść i zdrowo schudnąć. Idealny kot.